Mówi się, że jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do dupy. Ale czy to powiedzenie ma zastosowanie wśród obiektywów? Gdybym miał wybrać tylko jeden obiektyw, to właśnie to byłoby to. Sigma dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, bo to właśnie o niej mówię. Jest to obiektyw, który przez ostatnie pół roku mam wpięte w dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu do mojego Lumixa. Miałem okazję bawić się wieloma ogniskowymi, e, między mega szerokim jak szesnaście dwadzieścia osiem, którym właśnie nagrywam ten film, czy siedemdziesiąt dwieście bądź wyżej, e, gdzie można łapać orła bielika w locie z dziesięciu kilometrów. Czy tworzę portrety, czy tworzę landscape'y, czy tworzę cityscape'y, czy robię fotografię typowo uliczną, to właśnie ten obiektyw zawsze mi towarzyszy. Jest świetny i jeszcze nigdy mnie nie zawiódł. Obiektyw ten waży osiemset trzydzieści gramów i nie należy do najlżejszych. Można spokojnie wykorzystać go jako przycisk do papieru. Rozmiar filtra osiemdziesiąt dwa, co plasuje niestety ten obiektyw jako droższy, jeżeli chodzi o zakup, e, dodatkowych filtrów, e, które, no nie oszukujmy się, są niezbędne i w fotografii, czy w filmowaniu. C P L, N D czy Mist osiemdziesiąt dwa, sorry. Sigma gwarantuje mega uszczelnienie tego obiektywu, niemniej jednak uważam, że, e, wyciągany zoom tego typu źle wpływa na, e, jakieś pyłki, kurze do środka, ponieważ może się osadzić o tym oto pięknym miejscu, no i spowoduje, że wszystko wpadnie nam z powrotem do obiektywu. Niemniej jednak ja używam ten obiektyw pół roku, nad pół, ponad pół roku, ponad pół roku i nadal jeszcze w środku grama pyłku. Chucham na zimne, fakt, nie wyciągam go na burzach piaskowych czy w wielkich ulewach. Niemniej jednak Sigma gwarantuje. Z takich standardowych rzeczy, które znajdziecie w większości dobrych obiektywów, no to wiadomo, przełącznik autofocus, manual focus. Zamiast biegać i latać po swoim menu w obiekty-, w aparacie, możecie po prostu sobie cyk, ustawić ostrość i możecie sobie fajnie filmować bądź zrobić zdjęcia, nie martwiąc się, że e, e, punkt ostrości nam złapie przedmiot bądź osobę, której totalnie nie chcemy. E, uważam, że dla mnie to jest must have w ogóle w każdym obiektywie w tym momencie. Dodatkowo w obiektywie mamy przycisk funkcyjny, który bez żadnego problemu e, można zaprogramować niemalże pod wszystko, co by się chciało. Ja tutaj mam e, wybrane Prędkość zooma i ostrości. Czy chcę, żeby to było, nie wiem, przy zdjęciach mega szybko ostre, żeby naprawdę walczył, żeby ostrość biegała mi z punktu do punktu, żeby nie musiał się martwić, że coś wyskoczy nieostre, bądź jeżeli na przykład mam ochotę sfilmować coś w taki trochę delikatniejszy sposób, z jakim delikatnym przejściem, jeżeli chodzi o głębię ostrości, cyk, szybka zmiana i lecimy dalej. Dodatkowo w aparacie mamy przycisk lock, który powoduje, że przy ogniskowej dwadzieścia cztery nie ma szans, aby nam obiektyw wyskoczył, tak? Jeżeli chodzi o przełączanie, nie musimy w ogóle pamiętać o tym, aby włączyć bądź wyłączyć, nic się nie stanie, bo wystarczy po prostu zacząć po prostu na nim pracować, charakterystyczny klik, odłączyło się, zoom nam działa. Czy go potrzebuję? Szczerze mówiąc, ja zapominam o tej, o tej funkcji. Najczęściej yy, albo jest w plecaku, gdzie jest zawsze jakby dostawiony, gdzie nie ma szansy się ruszyć, a jeżeli chodzę z, chodzę z nim yy, po studiu, czy po mieście, czy po lokacji, nie zauważyłem jakiejkolwiek opcji, żeby mi się wysuwał. Jasne, kiedy zaczniemy mocno rzucać go w dół, to jak widzicie, no dupa. Nic. Come on. Wyjdziesz? Nie wyjdziesz? No nie, nie wychodzi, no słuchajcie. Come on. No nie. Trzyma się fantastycznie. Super sprawa. Co kocham jeszcze w tym obiektywie? Pokrętło ostrości. Jest delikatne, mega płynnie chodzi i powiem szczerze, że jest to chyba domena każdego obiektywu, jeżeli chodzi o Sigmę, ponieważ posiadam jedynkę do Canona i powiem Wam szczerze, i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o y, chodzenie y, pierścienia ostrości, delikatnie, naprawdę smooth, można by byłoby powiedzieć, i pracuje się nad tym świetnie, szczególnie jeżeli sobie filmujecie, tak? Powiem szczerze, wow, super sprawa. Mm, polecam. Jeżeli chodzi o minusy, to uważam, że pierścień do zooma jest no typowo zrobiony pod obiektyw fotograficzny, nie filmowy, ponieważ chodzi bardzo ciężko. Nie jest to tak delikatne chociażby jak w jedynce, aczkolwiek jedynka już ma kupę lat i na pewno też jest w jakiś sposób wyrobiona. Niemniej jednak zauważyłem, że jeżeli chcę filmować sobie rzeczy, to staram się nie używać tego pierścienia w trakcie filmowania, ponieważ kamera zaczyna drżeć i nie wygląda to za ciekawie. Podsumowując, Dla kogo jest to obiektyw? W moim mniemaniu jest to obiektyw dla każdej osoby. E, szczerze mówiąc, e, nie wyobrażam sobie go nie mieć w swoim plecaku, tak zwany just in case, e, bo wiem, że jeżeli nie będę miał czasu, jeżeli u klienta bądź na lokacji nie będę miał sposobności na spokojne zmienianie obiektywów na szerszy, węższy zoom, nie zoom, to to tak naprawdę ogarnie mi wszystko. Jedyna rzecz, gdzie wiem, że sobie nie poradzi tak dobrze, jakbym chciał, żeby sobie radził, to fotografia architektoniczna. E, architektura fajnie, łapałem bardzo dużo, niemniej jednak, e, brakowało mi tych milimetrów, stąd właśnie pojawiła się szesnaście dwadzieścia osiem, która powoduje, że teraz mi się dużo, dużo, dużo łatwiej pracuje, jeżeli chodzi o zdjęcia wnętrz czy wysokich budynków. No i wiadomo, fotografia sportowa, ym, natura czy coś w tym stylu, kiedy na przykład chcemy nagrywać coś mega blisko, a, jest, a nie możemy wejść, czyli typowy teleobiektyw, który siedemdziesiąt dwieście mógłby spokojnie nam, e, załatwić sprawę. No tutaj mamy to ograniczenie do siedemdziesięciu, chyba że nie zależy nam na super ekstra jakości, na pełnej, e, na pełnym sensorze, jeżeli chodzi o pełną klatkę i przełączymy się w tryb A S, e, A P S C i w tym momencie mamy ekwiwalent siedemdziesiąt, przeskakuje na sto pięć, tak? No to czyli jest, łapiemy jakiś tam większy zoom, niemniej jednak trzeba pamiętać, że obrazek nam się, dlatego uważam, że bez żadnego problemu, e, znajdziecie zawsze zastosowanie dla tego obiektywu i tak naprawdę moim zdaniem jest to obiektyw bazowy, tak? Czyli będziecie mogli sobie spokojnie kupić ten obiektyw i w tym momencie wyskakujecie dalej, tak? Bo zawsze w razie czego będziecie mieli, e, w tyle głowy, że mam w razie czego taki jeden obiektyw, którym ogarnie niemalże wszystko, to jest świetny dla początkujących. Po pierwsze, nie znacie siebie i tego, co lubicie, czyli nie wiecie, w jakich ogniskowych czujecie się najlepiej. Mm, dzięki temu możecie się poznać, tak? Jeżeli lubicie szersze kadry, to będziecie mogli sobie spokojnie sprawdzić siebie na dwudziestu czterech. Jeżeli zobaczycie, tak jak ja, że trochę mi brakuje, no to sobie dokupujecie na przykład takie szesnaście dwadzieścia osiem. Jeżeli bardziej się czujecie, to co ja najbardziej lubię fotografować czy używać, no to są zoomy. Ja się świetnie tutaj czuję przy siedemdziesiątce. Myślę, że im wyżej, tym lepiej. E, czy nagrywanie, czy, mm, fotografia, u mnie zoomy jakoś bardziej działają, e, ale odkryłem to właśnie lata temu, no można powiedzieć kupę lat temu, odkryłem to, e, właśnie dzięki Sigmie. E, I wy też możecie dzięki temu się dowiedzieć, co lubicie, tak? Czy lubicie się bardziej w szerszych kadrach, czy lubicie się bardziej w ciasnych, ale mega fajnie skompresowanych.
Świat należy do Was. Niemniej jednak nie będzie to nigdy wyrzucona kasa w błoto, ponieważ jeżeli nawet byście zdecydowali się na rozwój swojej kariery fotograficznej bądź filmowca, bądź yy, jakby wejdziecie trochę głębiej, zastosowanie do tego obiektywu będzie niemalże wszędzie. Tak? Czyli jeżeli będziecie chcieli zrobić ślub, bez żadnego problemu ogarniecie tą fotografię. E, Tym obiektywem oczywiście. E, Chcecie robić portrety? Zrobiłem kupę portretów tym e, obiektywem. Nikt nie narzekał, klienci turbo zadowoleni. Jeżeli wyskakuje na miasto, e, łapiemy obiektyw dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, tak naprawdę zrobię każde zdjęcie. Minusem na mieście jest oczywiście światło dwa osiem, które no niestety nie pozwala nam tak fajnie się otworzyć jak stała przysłona na przykład jeden osiem, jeden cztery. E, Niemniej jednak nie bójmy się, podkręcam trochę I S O i jedziemy dalej. Jak to dwóch fajnych fotografów z Warszawy powiedziało, I S O nie istnieje. Tak naprawdę przy obecnych funkcjach, które możemy sobie stworzyć w Lightroomie, I S O nie istnieje. Szumi, jeden klik i zdjęcie jest pięknie odszumione. To tyle ode mnie. Jeżeli uważacie, że filmik jest wartościowy, jeżeli uważacie, że da Wam pewien obraz na temat obiektywu, zostawcie lajka. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej i sprawdzać, co będzie dalej na kanale, zostawcie subskrypcję. A jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli jakikolwiek e, coś Was nurtuje na temat tego obiektywu, bądź jakiegokolwiek innego tematu, zostawcie komentarz na dole, chętnie odpowiem. I będzie mega dużo pytań na temat jednego tematu, to oczywiście stworzę na ten temat film. E, trzymajcie się, do zobaczyska.